Kluczową grupą, o której powinniśmy mówić i naprawdę mówić więcej i szerzej, to jest grupa dziadków, ponieważ często to są osoby, które tak, po pierwsze z racji wieku są z innego pokolenia, nie rozumieją tych zaburzeń, w ich czasach młodości nie było tego zaburzenia albo nie znali nikogo, oprócz tego wypierają, jest mnóstwo mechanizmów. Ale to jest przede wszystkim też grupa, która jest strasznie osamotniona, która jest strasznie zaniepokojona i która jest bardzo jakby ignorowana przez system całkowicie. I wtedy mogą wystąpić takie niepotrzebne błędy wynikające z tego, że nikt się nie interesuje dziadkami. A dziadkowie coś by chcieli robić. I zwykle robią to, że kupują tonę słodyczy, które jeszcze bardziej pogarszają stan naszych dzieci, bo większość dzieci ze spektrum ma problemy gastroenterologiczne i nie powinno jeść słodyczy. I wiesz, powiem Ci, mam taki przykład jednej rodziny, doskonały, wspaniały przykład, gdzie dziadków się fantastycznie zaangażowało w pomoc wnuczce, ponieważ dziadkowie, trójka dziadków zjednoczyła się i stworzyła taką prawie przedsiębiorstwo. Jedna babcia codziennie kserowała apele o pomoc, druga babcia chowała koperty, dziadek codziennie po 50 kopert chodził na pocztę wysyłać. I ta cała trójeczka dziadków po prostu tyle pieniędzy zbierała i zbiera nadal na terapię dla swojej wnuki. Także bardzo ważne jest wsparcie dziadków. Ja też często zachęcam, żeby przywozić babcię na wizytę, bo jeśli się babci powie, że babciu kochana, cukru nie, możesz dać ksylitol, zdrowe żywienie, to tamto, to babcia może być doskonałym źródłem zdrowego żywienia, doskonałym źródłem w ogóle takiego odpoczynku dla rodziców, wytchnienia. Instytucja dziadków jest doskonała, ale trzeba im pomóc. Trzeba im zdecydowanie pomóc. Nieraz miałam na różnych warsztatach, wspominam od razu babcię Wojtka, która była na warsztatach dla rodziców, ona jako jedyna babcia i pod koniec tych warsztatów myślałam nawet, że coś jej się stało, bo tak długo siedziała, a ona mówi, że nie jest w stanie wyjść, bo jest w tak ciężkim szoku, że ona cały czas truła swojego wnuka. I dzięki temu, że dostała jasne, rzetelne, medyczne informacje, że to, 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 a to nie, to nie, to nie, nie, że włączasz mu bajkę.
cały czas, 12 godzin i nie, że może cię bić, a ty mu na to pozwalasz. Jak dostała jasny przekaz, to byłoby, powiedziała, nie wiem, 10 reguł, to ta rodzina fantastycznie zaczęła funkcjonować, bo dziadkowie mieli taką moc sprawczą i takimi byli fantastycznymi partnerami dla tej rodziny. Dlatego zachęcam, żeby wesprzeć wsparciem także dziadków, bo oni zwykle mają mnóstwo czasu, mnóstwo zapału, są bardzo przygnębieni tą sytuacją i nie wiedzą, jak pomóc. I z tej niewiedzy zaczynają albo przeciążać tą mamę, że źle wychowuje, albo jakieś rady, albo wchodzą w jakieś trudne, konfliktowe sytuacje z tą mamą sfrustrowaną, czy z tą rodziną.